Spójrz w moje oczy, tak, widzisz w nich złość i strach. Brudne sumienie mam, nie wiem, co jest. Spójrz w moje oczy, tak, widzisz w nich złość i strach. Brudne sumienie mam, nie wiem, co jest nie tak. Maska na twarzy, bo nie czuję się sobą. Przez co uciekam w dal, chciałbym być całkiem sam. Całkiem sam, całkiem. Całkiem sam, całkiem.
Ej, stop, zaraz obadamy scena. Idziemy do góry, twoja kariera umiera. Pisałem hej do niej, ona nie chciała rapera. Kiedy publika wybierze, będziesz chciała mnie rozbierać, suko. To jest trap, to jest trap, proste dźwięki, suko. To jest trap, to jest trap, który wyrwie ucho. To jest trap, to jest trap, proste dźwięki, suko. Twoje zepsute starania, na nie już za późno. O. Mogę być w Londynie i jednocześnie we Francji. Znam wiele języków, no bo jestem krajoznawczy. Kiedy wchodzę w górę, to ty, suko, schodzisz na psy. Bagiety pod sceną, a ty lubisz badać.
Spójrz w moje oczy, tak, widzisz w nich złość i strach. Brudne sumienie mam, nie wiem, co jest nie tak. Spójrz w moje oczy, tak, widzisz w nich złość i strach. Brudne sumienie mam, nie wiem, co jest nie tak. Maska na twarzy, bo nie czuję się sobą. Przez co uciekam w dal, chciałbym być całkiem sam. Całkiem sam, całkiem. Całkiem sam, całkiem. Spójrz w moje oczy, tak, widzisz w nich złość i strach. Brudne sumienie mam, nie wiem, co jest nie tak. Maska na twarzy, bo nie czuję się sobą. Przez co uciekam w dal, chciałbym być całkiem sam. Całkiem sam, całkiem. Całkiem sam, całkiem.